Dzień dobry, witamy w Gliwickim Przeglądzie Sportowym. Dzisiejszy odcinek zdominuje relacja z pewnego rowerowego wydarzenia. Miłośnicy jednośladów mieli okazję do fantastycznej zabawy. Musieli wykazać się w różnorodnych zadaniach na terenie naszego miasta. Ponadto w programie tradycyjnie już spora doza informacji z ligowych meczów gliwickich drużyn. Radosław Nosal, zapraszam. Na początek niestety smutna informacja. Po heroicznym boju zespół Gliwickiego Towarzystwa Koszykówki opuszcza szeregi pierwszej ligi. Przypomnijmy, GTK Gliwice rywalizowało w fazie play-out z Rosą Radom, a gra toczona była do trzech zwycięstw. Pierwsze dwa mecze w Radomiu Gliwiczanie przegrali, ale oba po dogrywkach. W kolejnych dwóch spotkaniach we własnej hali górą byli podopieczni Pawła Turkiewicza. Niestety w decydującym piątym meczu, który odbył się w środę w Radomiu, Rosa zdecydowanie wygrała 77-45 i Gliwiczanie musieli pożegnać się z pierwszoligowymi parkietami. Zmieniamy nastrój, bo w sobotę odbyła się kolejna już edycja rowerowej gry miejskiej. Miłośnicy dwóch kółek zebrali się na rynku, by udać się w ciekawą podróż po Gliwicach.
To jest gra, to jest zabawa dla ludzi. Ma ona charakter bardziej rodzinny, bardziej wycieczki ze znajomymi i ma ona za zadanie zapoznać ludzi z możliwością jeżdżenia na rowerach po mieście, korzystania z rowerowych dróg miejskich, jak i odwiedzenia ciekawych miejsc na terenie naszego miasta, a w związku z tym, że dzisiaj mamy Światowy Dzień Książki, odwiedzamy filię Miejskiej Biblioteki Publicznej w Gliwicach i to właśnie biblioteka przygotowała bardzo ciekawe zadania na swoich filiach dla uczestników naszej gry.
No a to z czym się kojarzy? No? Jakiś bankiet, no może uczta, może coś innego.
Uczta kruków?
Jak dobrze, że to nie moje zadanie.
<laughs> Uczta wron? Tak
Prawie, prawie, no uczta dla wron to jest Martina, no bardzo popularna książka. No,
Czytacie książki?
Tak, czytamy, ale no widać nie te.
A jakie?
No ja akurat fantastyka, więc jestem, to będzie kot Leonarda.
No, Kot Leonarda to już znają wszyscy, to już.
Pierwszy raz bierzecie udział w rajdzie?
Tak, pierwszy raz w Grze Miejskiej bierzemy udział rowerowej.
I jak jest?
Bardzo fajnie.
Pod górkę, ale z pytaniami.
Nie, właśnie z jazdą. Pytania są łatwiejsze niż jeżdżenie.
A co jest trudnego na trasie? Ścieżki.
To jak oni jeżdżą.
Jeżdżą wolno czy za szybko?
Nie no, jeżdżą wspaniale, powolutku i <laughs> zgodnie z przepisami ruchu drogowego.
Planowaliśmy grę na 50 zespołów. Przyjechało dużo więcej, musieliśmy dodrukowywać mapy i karty zgłoszeniowe, no bo trudno było komuś odmówić udziału w grze, jak już się zgłosił, a zgłoszenia były internetowe i stąd wiedzieliśmy, jakie jest zainteresowanie.
Jaka liczna grupa rowerowa, za chwilkę fajna impreza.
Bardzo fajna impreza, po raz kolejny. My jesteśmy po raz pierwszy, więc przecieramy szlak. Jesteśmy ze szkoły podstawowej numer 21 w Gliwicach oraz z gimnazjum numer 6, a ogólnie należymy do klubu 80 rowerów dookoła Europy.
Jakie nastawienie na dzisiaj? Trzeba zmierzyć całe Gliwice wzdłuż i wszerz.
Bardzo pozytywne. My już paręnaście kilometrów, a nawet 10 kilometrów w tym sezonie mamy już w nogach, więc forma jest. Liczymy, że będzie dobrze.
Jakie nastawienie przed dzisiejszą walką? To będzie walka czy raczej zabawa dla was?
Raczej walka i zabawa. Tak wyrównanie, myślę.
A dla was?
Też, raczej walka.
A nie boicie się, że w pewnym momencie opadniecie z sił?
Nie no, po obozie jesteśmy to.
No właśnie jadąc z takimi dzieciakami można się nastawiać na to, że może któreś z nich w pewnym momencie straci siły. Czy jest jakaś przygotowana strategia na ten moment?
Nie przewidujemy tego, mamy dobrych aniołów, którzy nas prowadzą, a jeżeli komuś zabraknie siły, to aniołowie popychają, więc jest z nami zawsze moc.
Panowie, to będzie dla was przygoda. Jak się nastawiacie na taką imprezę?
No normalnie.
Normalnie.
Tak.
A ty jak tam?
Ja bardzo lubię wycieczki, no i mam porządny sprzęcik.
Lubisz wycieczki głównie rowerowe?
No.
A dlaczego lubisz wycieczki rowerowe, a i nie inne sporty?
Bo się fajnie jeździ i lubię z tatą jeździć po parku.
Lubisz mieć wiatr we włosach?
No, mam właśnie specjalny kask do tego.
Kaski są, musi być bezpiecznie na pewno.
Tak, bezpiecznie, kaski, odblaski, coś do picia. No i dużo fajnych, pozytywnych tych emocji i nastawienie fajne, ale chłopcy przeżywają od wczoraj, cieszą się, więc myślę, że będzie w porządku.
To ważne, żeby w Gliwicach były takie imprezy?
Jak najbardziej.
Dlaczego?
Popieram. No patrzcie, co się dzieje, patrzcie, ludzi tutaj jest, no. Dlatego chociażby. Przede wszystkim trzeba zrobić więcej ścieżek rowerowych.
No właśnie, jak to wygląda u nas w mieście, pana zdaniem, ta infrastruktura rowerowa?
Bardzo kiepsko.
Bardzo kiepsko, czyli mało dróg rowerowych?
Bardzo mało. Mhm. Nawet dojechać od nas z Zatorza tutaj ścieżkami rowerowymi jest praktycznie niewykonalne.
Patrzą panie na mapę, gdzie tu pojechać.
No właśnie jesteśmy pierwszy raz na takich zawodach i szczerze powiedziawszy nie mam zielonego pojęcia, w którą stronę pojechać. I które...
30 punktów w całym mieście.
No właśnie próbujemy usunąć te, do których na pewno nie dojedziemy. <laughs>
Dlaczego macie nie dojechać? Nie ma czasu?
No to jest, wiesz, to jest pierwszy wyjazd, to jest pierwsza wyprawa tegoroczna, Trzeba zmierzyć siły na zamiary.
A dlaczego zdecydowaliście się wziąć udział pierwszy raz właśnie dzisiaj?
A jakoś fajna pogoda. Sezon rowerowy rozpoczęty, nowe rowery, trzeba przetestować.
Czy jakby była brzydka pogoda, to by się nie wzięły udziału?
To już by było ciężej, ale może byśmy się przełamały. <laughs>
Szczerze powiedziawszy, miała być brzydka pogoda i się i tak zarejestrowałyśmy wcześniej, także wzięłybyśmy udział.
Zatem jakie nastawienie?
Pozytywne. Na pewno dojedziemy do mety.
Ale już start miał miejsce chwilę wcześniej, jakoś nie spieszycie się, żeby ruszyć.
No, trzeba dobrze się zabrać do przedsięwzięcia.
Przede wszystkim strategia, planowanie.
Tak jest.
Nie robić nadmiernych kilometrów. <laughs> Niepotrzebnych.
Zadania są na poziomie naszych gimnazjalistów, więc wydaje mi się, że każdy dorosły uczestnik stuprocentowo odpowie na każde pytanie i zdobędzie umarzone 5 punktów.
Jakie na przykład pytania?
Pytania na przykład nazwa łacińska stokrotki, ale jest podpowiedź pod tytułem słownik botaniczny, więc wydaje mi się, że każdy sprosta.
Do leczenia czego jest używana stokrotka zwyczajna? Bo ja ją jadłam jako dziecko, ale...
Ja nie jadłem. I z tego typu pytaniami się trzeba zmierzyć teraz?
Tak, właśnie bez umiejętności czytania z zielnika to nic się tutaj nie wskóra.
Ale mamy również nasz bogaty ogród siedliskowy, gdzie mamy wszystkie zioła. I jednym z zadań jest rozpoznawanie tych ziół, czyli przy każda roślinka ma swoją tabliczkę, tabliczki 1, 2, 3, 4 do 5 i trzeba wskazać prawidłową nazwę, czyli zidentyfikować roślinkę.
Czy nie tylko trzeba w tej imprezie być dobrym sportowcem, nie tylko trzeba umieć dobrze jeździć na rowerze, ale też znać nazwy roślin.
Ale ekologia to bardzo szerokie pojęcie, a więc ekologiczne odżywianie promujemy, dlatego też tutaj mamy właśnie ekologiczne nasadzenia i chcemy, żeby społeczność gliwicka je umiała zidentyfikować.
Co dodajesz do gulaszu? Tylko nie... O, liście laurowe? O, widziałeś?
Łatwo było czy trudno?
Trudno.
Jakie zadanie pan rozwiązuje teraz?
Pierwsze.
Na czym polega?
No, muszę zgadnąć, co to jest za roślinka.
Jakieś pomysły, jakie koncepcje? Co to może być?
Nie wiem. Ale zaraz, pan pewnie wie, bo ktoś już pewnie tutaj już...
Jakaś mięta? Jakaś mięta?
To właśnie nie, bo to pachnie jak cytryna, limonka.
Bardzo serdecznie dziękujemy. Proszę, tutaj Rada Osiedla nam zgotowała fantastyczny punkt. Myślę, że zgłosił się już ktoś dzisiaj?
Tak, oczywiście.
Tak? No super, bardzo się cieszymy, bardzo dziękujemy za współpracę.
Współpraca musi być na wielu szczeblach, prawda? Przy organizacji tego typu imprezy.
Tak, tak, bo biorą udział nie tylko Rady Osiedla, biorą udział także biblioteki, biorą udział pływalnie, także jakby popularyzacja i sportowa, i no, intelektualna, zwłaszcza że teraz Dni Książki, więc dlatego się nam włączyły biblioteki. No, aktywizujemy się we wszystkich możliwych dziedzinach. Myślę, że dla dobra wszystkich mieszkańców.
A dlaczego to istotne, żeby promować taką imprezę, żeby organizować w ogóle taką imprezę? Dlaczego warto dawać alternatywę ludziom dla spędzania wolnego czasu?
Ja myślę, że miasto niejednokrotnie już miało okazję się przekonać, jak wielu rowerzystów jest u nas ostatnio na przykład przy otwarciu DTS-ki, jak wielu ludzi zechciało się przejechać DTS-ką rowerami. Proponujemy też jakby inne formy jeżdżenia po mieście, również ze zwróceniem uwagi włodarzy na to, że nie bardzo mamy dobrze rozwinięte ścieżki rowerowe.
No właśnie, jak to u nas jest z tą infrastrukturą? Od wielu uczestników dzisiaj słyszałem, że no nie do końca.
No nie bardzo, nie bardzo. Jakby protest w formie masy krytycznej występuje w wielu miastach, ale myślę, że to jakby nie tędy droga, bo nie sztuka jest protestować i jakoś tak dawać negatywny wyraz. Chcemy też pokazać, że można gdzie indziej i skłonić miasto do zwrócenia uwagi na to, że tylu nas jest rowerzystów i że warto dla nas jednak te ścieżki rowerowe wybudować, żeby było bezpieczniej, bo słyszy się, jak wiele jest wypadków z udziałem rowerzystów. Nie zawsze jest to wina rowerzystów. Gdybyśmy mieli ścieżki, będzie bezpieczniej zarówno dla rowerzystów, jak i dla ruchu samochodowego.
Nie tylko bezpiecznie, ale też bardziej ekologicznie, bo to też jest jeden z głównych punktów imprezy.
Oczywiście, tak, to też jest naszym celem, żeby popularyzować używanie roweru, preferować rower, a nie samochód.
Dla zawodników, dla uczestników dzisiejszego rajdu przygotowaliśmy zniżkę do pizzerii. Mamy oczywiście wodę.
Tylko?
Nie, i zestaw pytań, prawda? Trzy zestawy pytań są z sportu. Tutaj pani Basia Siafu organizuje.
Potrzebny jest rower, troszeczkę koordynacji, no i piłeczka. Trzeba piłeczkę dotknąć o pachołek i umieścić na końcu ją w bramce, więc dla wysportowanych to jest jedno wielkie zaskoczenie i trudność. Mimo wszystko jest trudne. Jeżdżąc na rowerze je pedałować i kopać jeszcze wszystko naraz, więc trudne.
Kopać. Czy koordynacja jak najbardziej.
Trudne jest, ale jest frajda przy tym, przede wszystkim frajda.
I uśmiech.
Oczywiście, że tak.
Czyli ścieżka sportowa, ale też ta edukacyjna.
Tak, wiedza o Gliwicach, mamy taką krzyżówkę przygotowaną i wiedza rowerzystów z ruchu drogowego. No, pytanie na przykład, czy kask jest obowiązkowym wyposażeniem rowerzysty?
To jakie na przykład pytania?
I powiem, że mają uczestnicy z tym problem.
A z wiedzy Gliwic jak to wygląda?
Jest to krzyżówka, tutaj można zaprezentować, pokazać.
Jakie na przykład pytania?
Na przykład spalona w noc kryształową. Dobra.
Basia, pomóż.
Synagoga.
A co było najtrudniejsze?
Co było najtrudniejsze? Chyba strzelenie gola na rowerze. Trenera nie ma, ale
Piłka nożna na rowerze to jest dobry pomysł?
no może dla dzieci. Podobno siedmiolatkom poszło lepiej.
Ostatnio rozmawialiśmy o jajach, a teraz <laughs> porozmawiamy o Gliwickiej, o czymś poważnym. Pana zdaniem to jest poważne?
To jest bardzo poważna impreza.
Poważna impreza.
Tak, bardzo poważna.
Dużo osób uważa, że to jest jednak mimo wszystko zabawa.
No, oczywiście, że to jest zabawa, ale jest to impreza już z tradycjami, dlatego powiedziałem, że poważna impreza.
To już wszystkie informacje w tym serwisie. Dziękuję za uwagę. Życzę Państwu udanego weekendu majowego. W programie Gliwicki Przegląd Sportowy widzimy się już za 2 tygodnie. Do widzenia, Radosław Nostal, Telewizja Imperium.